Europejscy nastolatkowie wypowiadają się poprzez sztukę. Pod takim hasłem w Zespole Szkół nr 2 w Lubartowie trwa realizacja projektu w ramach programu Comenius. Uczestniczy w nim młodzież z Bułgarii, Norwegii, Portugalii, Turcji, Węgier, Włoch, Rumunii i Polski.
Realizacja projektu rozpoczęła się w lipcu 2011 roku. Będziemy go realizować przez okres 2 lat, czyli do lipca 2013 roku. Do tej pory odbyły się dwa wyjazdy. Jeden wyjazd do Turcji i tam młodzież pracowała nad malarstwem, fotografią i graffiti. I był wyjazd do Norwegii, gdzie młodzież zajmowała się stroną internetową projektu, tworzyła stronę internetową projektu. W tym tygodniu odbywa się spotkanie w Polsce i ono poświęcone jest muzyce. Do Polski przyjechała bardzo duża grupa młodzieży. Gościmy tutaj w tym tygodniu około 50 osób, 30 uczniów i kilkunastoosobowa grupa nauczycieli. Młodzież, która uczestniczy w projekcie, która przyjechała tutaj do nas, mieszka u rodzin naszych uczniów, natomiast nauczyciele są zakwaterowani w hotelu. Chciałam serdecznie podziękować rodzicom naszych uczniów, którzy zgodzili się gościć w swoich domach uczniów uczestniczących w projekcie. Jest to dla nas bardzo cenna pomoc, bo umożliwia nam po prostu goszczenie tak dużej liczby osób i taką wymianę, jaka tutaj zafunkcjonowała.
First, I would like to send my warmest regards to Polish people and to people of Lubartów.
Chciałbym najpierw skierować gorące słowa podziękowania i uznania dla ludzi z Lubartowa, dla wszystkich Polaków.
The goal of this project is help students to know about different cultures through art.
Celem tego projektu jest współpraca młodzieży, wspólne komunikowanie się, pracowanie nad wspólnym tematem, którym jest sztuka.
W Polsce jest spotkanie o muzyce. W poprzednich państwach były spotkania na temat sztuki, rysowaliśmy, projektowaliśmy strony internetowe. A tutaj u nas jest to spotkanie muzyczne i wczoraj odbył się koncert piosenek ludowych i każdy kraj zaprezentował to, co przygotował wcześniej.
Dzisiaj była nasza kolej, zaprosiliśmy zespół Rokiczanki. Przedstawili kilka ludowych utworów. No, cieszyli się dużym zainteresowaniem. Na koniec wszyscy stali ucieszeni, bili brawa, także chyba się przyjęło. Potem poszliśmy na większą salę gimnastyczną. Tam jeden ze sportowców, Łukasz Juchniewicz, przepraszam, zaprezentował freestyle z piłką nożną.
Juchniewicz.
Oraz nasi uczniowie, maturzyści zaprezentowali poloneza pokazowego w tradycyjnych strojach.
Zaprosiliśmy Łukasza Juchniewicza tutaj po to, żeby zaprezentował się uczniom nie tylko zespołu szkół nr 2, ale również uczniom, którzy przyjechali do nas w ramach programu Comenius. Myślę, że warto było pokazać polskiego, przede wszystkim lubelskiego specjalistę od freestylu, jednego z najlepszych w Polsce, tej szerokiej gamie publiczności, no bo nie zapominajmy, że Łukasz Juchniewicz, członek Zina Freestyle Team, no to osoba, która występowała no między innymi na Stadionie Miejskim w Poznaniu razem z Zinedinem Zidanem, Łukaszem Podolskim, Mariuszem Pudzianowskim, czy występowała chociażby w teledyskach Grupy Operacyjnej, czy Libera, czy kilku innych polskich artystów.
Piłkarski freestyle, no to jest taka zabawa z piłką. Jak sama nazwa wskazuje, jest to wolny styl, czyli wykonywanie z piłką tego, co przyjdzie na myśl po prostu, co wyobraźnia podpowie. No ale tak jakby dokładniej to powiedzieć, to są po prostu triki z piłką, czyli wykonywanie różnych ewolucji w kilku różnych tam stylach, podbijanie barkami, kark, nogi, czy tam na siedząco, czy też ground, czyli taniec z piłką. To jest no, wiele elementów tego freestylu, tak jak mówię, dzieli się na takie podstawowe style jak upper, czyli wykonywanie trików tutaj górnymi częściami głowa, barki, kark. Air, czyli ten podstawowy w żonglerce, także sit down, czyli żonglerka na siedząco, oraz ground, czyli piłka jest na ziemi i taniec z piłką.
Reprezentantki zespołu szkół nr 2 w Lubartowie zdobyły złoty medal Mistrzostw Polski w sztafecie dziewcząt na dystansie 8 razy 900 metrów w biegach przełajowych. Lubartowianki podczas zawodów w Łodzi wyprzedziły o niespełna pół minuty swoje rywalki z Gryfina i Głuchołaz. Opiekunem zespołu był Marek Kitliński.
Bardzo jest nam miło spotkać się z Państwem na obiektach Zespołu Szkół nr 2 w Lubartowie, na naszym nowym kompleksie lekkoatletycznym, który w tym roku, pomimo że istnieje dopiero od kilku miesięcy, już przyniósł dużo sukcesów naszej szkole, dużo szczęścia i świetnych występów reprezentantów naszej szkoły. Przepraszam, że jestem z kartką na wizji, ale po prostu gdybym Państwu zaprezentował wszystkie zawody, w których wzięliśmy udział w przeciągu tych ostatnich 10 miesięcy, chyba bym nie potrafił wymienić wszystkich. Chcieliśmy się pochwalić społeczności Lubartowa, społeczności powiatu Tym, że nasza szkoła tradycyjnie jak co roku bierze udział w całej masie zawodów sportowych z klasyfikacji szkół ogólnopolskiej i wojewódzkiej, jak również w wielu zawodach towarzyskich. Zaczęliśmy już jesienią od zawodów lekkoatletycznych, od biegów przełajowych, od zawodów, które się odbywają na stadionie i szczerze mówiąc zakończyliśmy również tym samym akcentem, stąd tutaj ta wspaniała grupa lekkoatletek wraz z opiekunem, ponieważ przypieczętowaliśmy nasze sukcesy szkolne zajęciem pierwszego miejsca w Polsce w zawodach, w sztafetowych biegach przełajowych, ale tak po kolei patrząc, tak jak wspomniałem, od jesieni już zaczynamy zawodami biegowymi, potem jest pływanie, gdzie również nasi reprezentanci biorą udział w zawodach ogólnopolskich, pomimo że nie mamy swojego basenu, ale korzystamy z uprzejmości bratnich lubartowskich szkół. Wiosna, wczesna wiosna, późna zima jest takim okresem gier zespołowych. Również większość z tych zawodów odbywało się na naszej hali sportowych. Tradycyjnie nasze drużyny osiągają sukcesy na miarę województwa. W tym roku na przykład drużyna chłopców w halowej piłce nożnej pod opieką pana Łukasza Iwanka zajęła drugie miejsce w województwie. Jest to drugi z rzędu udział tych chłopaków tej drużyny w zawodach wojewódzkich. Również tradycyjnie co roku koszykarki albo piłkarki ręczne również są na zawodach wojewódzkich. W tym roku koszykarkom udało się czwarte miejsce zająć. W zeszłym roku były to piłkarki ręczne, dlatego tak co roku się wymieniają. Również siatkarki też zaszczyciły nas sukcesem, były na mistrzostwach rejonu, gdzie również osiągnęły bardzo wysokie miejsce. Tak jak wspomniałem, tutaj ta obecność dziewcząt wiąże się z tym, że w związku z tym, że zostały jesienią mistrzyniami województwa w sztafetowych biegach przełajowych, w Łodzi w ostatni weekend odbyły się Mistrzostwa Polski właśnie w tej dyscyplinie sportu. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ktoś się spodziewał, na pewno rodzice i nauczyciele WF-u wiedzieli dokładnie, że tak będzie, ale dziewczętom udało się zająć pierwsze miejsce, pokonać i to podobno z bardzo, bardzo dużą przewagą. Myślę, że za chwilę tutaj padną szczegóły dotyczące dystansu. Pozostałe drużyny, a było ich bardzo wiele, praktycznie z każdego województwa w różnych kategoriach wiekowych z całej Polski były reprezentacje. Także myślę, że to, że mamy taki obiekt lekkoatletyczny, to już przyczyniło się do tego, że powolutku zaczynamy w tej dziedzinie, bo jeszcze kilka lat temu nie mieliśmy aż tak wielu sukcesów lekkoatletycznych, ale zaczynamy w tej dziedzinie również odnosić sukcesy. Dziewczęta przez ostatni okres czasu, tu pod opieką pana Marka Kitlińskiego, dzielnie przygotowywały się, czy zimno, czy ciepło. Tutaj aż czasami nam na korytarzach było chłodno, a one biegały, przygotowywały się, zmieniały pałeczkę. No i efekty są. Należy dodać, że Weronika ćwiczy nie tylko w naszej szkole, również jest reprezentantką AZS UMCS w Lublinie oraz Oraz Bogusia Nowosadzka, nie ma jej tutaj z nami, jest na lekcji w tej chwili, jest reprezentantką naszego klubu Nefryt Lubartów i tam również pod opieką swoich trenerów doskonalą swoje umiejętności. No ale to, że się zgrały, to, że nie zgubiły pałeczki po drodze, to oczywiście zasługa pana Marka i samych dziewczyn.
Bardzo chciałam podkreślić, że nie przygotowywałyśmy się na zajęcie pierwszego miejsca. Znaczy przygotowywałyśmy się, ale zakładaliśmy jedynie to, że damy z siebie wszystko. Również chcieliśmy podkreślić, że poświęcaliśmy swój czas po lekcjach, aby się przygotować. Chciałam podziękować swoim koleżankom, które na co dzień nie trenują tak jak ja czy Bogusia, ale również miały tyle zaparcia w sobie i były tak pracowite, że udało im się w takiej formie zaprezentować się na tak wysokim szczeblu zawodów. Chcieliśmy powiedzieć, że byłyśmy bardzo zaszczycone udziałem i przyjazdem do Łodzi. Było to bardzo piękne miasto, spotkaliśmy wielu miłych ludzi tam. I co jeszcze mogę <laughs> powiedzieć? Mamy nadzieję, że nasze osiągnięcie zmotywuje jakoś uczniów naszej szkoły do kształcenia się, do rozwijania swoich talentów, również sportowych. I że nauczyciele, rodzice i inni mieszkańcy naszego miasta docenią nasze starania.
Gdy już wygraliśmy i wręczenie było nagród, to oczywiście znane postacie łódzkie, tak jak Jan Tomaszewski, wręczał nam medale, złote oczywiście, i otrzymaliśmy również nagrody rzeczowe, gdzie dziewczyny dostały, nie wiem, spore reklamówki, nie wiem co tam było, mi nie pokazały, co tam było. Tak, otrzymaliśmy też puchar duży, taki większy. I dostaliśmy buta, kolca z kryształami Swarovskiego, który będzie stał w gablocie naszej. Można przyjść popatrzeć i pooglądać, jaki jest ładny. Jest to na razie lewy but i tak liczymy, że za rok, jak nam się dobrze powiedzie na wojewódzkich i wcześniejszych szczeblach, to może przywieziemy prawego buta. Chciałbym też podziękować dziewczynom, które naprawdę solidnie ostatnio przygotowywały się na naszych tutaj obiektach, bo mamy te dwie zawodniczki biegające, ale reszta to są zawodniczki, które po swoich lekcjach przychodziły tutaj 3 razy w tygodniu na nasze obiekty i trenowały solidnie i biegały, żeby się przygotować i nie zawieść siebie nawzajem.
Arkadiusz Misiak został mistrzem Polski w zawodach kulturystyki, które odbyły się w zeszły weekend w Katowicach.
Wystartowałeś w dość silnie obsadzonej kategorii wagowej. Wiem, że faworytem był tam zawodnik z Bydgoszczy. Jak to wyglądało z twojej strony?
Dziękuję. No, w tym roku się udało. Po kilku wcześniejszych, bardziej udanych lub nieudanych startach, w tym roku pierwsze miejsce upragnione w końcu. No, kategoria rzeczywiście była wyrównana. Było nas na początku oficjalnie w tej kategorii 7. Później jeszcze dołączyli do nas kategorię niższą o 5 kg, czyli kategorię do 75, ponieważ tam było dwóch zawodników, a dwóch to jest za mało, żeby rozegrać zawody w tej kategorii, więc oni zostali dołączeni do nas. W sumie było nas 9. No, z mojej perspektywy, jak zwykle uznałem, że moja forma jest co najmniej na trzecie miejsce, już na drugie naprawdę nie liczyłem. Zawodnik wspomniany z Bydgoszczy miał bardzo dobrą formę. Kolejny jego współzawodnik, który zajął trzecie miejsce, też moim zdaniem miał lepszą formę. Tak moim zdaniem, ja tak oceniałem, ale sędziowie ocenili to inaczej, więc wynik jest taki, jaki jest.
Czy w tym roku planujesz brać udział w jakichś zawodach?
Zastanawiałem się, szczerze mówiąc, tutaj wchodzą już w rolę jakieś kwestie pieniążków, przygotowania, więc bez jakichś sponsorów, no niestety jest ciężko utrzymać cały czas dobrą formę na cały następny rok, także zastanowię się mocno nad tym. Są zawody regionalne nad morzem, na Śląsku, jest później jesienią Puchar Polski, ale to mówię, to jest kwestia no po prostu tego, czy ja dam radę finansowo i czy no, organizm też musi mieć trochę czasu na regenerację i odpoczynek. Więc to wszystko okaże się. No, nie przekreślam, ale też nie jestem zdecydowany, czy wystąpię na pewno.